Witajcie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam na racuchy dyniowe. Pyszne sobotnie śniadaniowe.
Miksuję żółtka z cukrem, cukrem waniliowym i masłem. Dodaję dynię i miksuję wszystko dalej na gładko. Białka ubijam na sztywną pianę. Dosypuję mąkę, wlewam masę dyniową, dodaję miód i delikatnie mieszam łyżką, tak żeby wszystkie składniki się połączyły. Na delikatnie naoliwioną patelnię nakładam niewielkie placuszki dyniowe i smażę z obydwu stron na złoto-brązowy kolor. Przed podaniem polewam syropem klonowym.
Pozytywni kucharze, jeśli podobały Wam się moje racuchy dyniowe, zapraszam do oceniania filmu. Miło też mi będzie, kiedy zostawicie pod spodem komentarze.